Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja, M W K. W dzisiejszym filmie reagujemy na różne filmiki z Minecraft. Na starcie chciałbym was tylko poinformować, że wystartowałem po raz kolejny na moim gamingowym kanale i właśnie w tym momencie pojawił się tam film, więc serdecznie zachęcam do sprawdzania pierwszej linijki opisu, bo tam znajdziecie link do tego kanału. Filmy tam się będą pojawiać trzy razy w tygodniu, więc jeżeli chcesz zobaczyć coś innego niż Minecraft, to serdecznie zapraszam. A myślę, że my możemy iść oglądać historię powstania Wardena. Okej, co jest? Co jest? Ty, dobra, tutaj się śmieje jakaś dziewczyna. Y, wow, co jest? Ty, ona spadła, ale w ostatnim momencie babcia ją uratowała. Ej, co to za trzęsienie ziemi w ogóle? Co? Warden! Warden się pojawił! Oh no! O kurde, o kurde, on ich nie widzi. Ona bierze krzesiwo, rzuca w drugą stronę. Dobra, on poszedł tam. O kurde, tędy, dobra, okej, one ewidentnie przed nim się uciekają i się chowają teraz. Okej, ona się boi. Co to za rzecz? Że mój chłopak jest naczelnikiem. <laughs> Wybaczcie za te napisy, one są generowane automatycznie przez YouTube'a, więc trzeba na nie brać poprawkę. Nie zawsze tak było, okej. Coś się zmieniło, to w potwora, którego teraz widzisz. O kurde, to wszystko zaczęło się wiele lat temu. Ej, mega ciekawa będzie ta historia, nie? O kurde, ty! Wither ich atakuje, wioskę w sensie. O nie, dobra, jej ojciec uratował, ale wioska wciąż była atakowana. No dobra. O kurde, o kurde, bardzo źle. Dobra, oni ewidentnie się gdzieś ukrywają, uciekają przed tym całym atakiem do jaskini. A jego córka się boi. O nie, i Wither, nie gadaj, zamknął ich? Tak, zamknął ich. Nie ma już powrotu. O kurde. Ale najważniejsze, że przeżyli, nie? No właśnie. Gdzie są inni? No właśnie. Co tam się stało? Tak, Warren, powiedz nam. Ej, o kurde. Aha, no tak, za szybko zamknęła się jaskinia i cała reszta tam została w wiosce. Nie wiadomo, co z nimi. To nie wina jego taty, no właśnie, ziomek. No, trzeba współpracować, dobrze gada, dobrze gada. Dobra, więc idą po prostu po cave'ie. Całymi dniami, pogrążając się coraz głębiej w ciemności. Ej, co jest? Ej, mega mocno, że cały czas jakby szli jaskiniami. Pewnie doszli do właśnie tego, czyli Ancient City. To miejsce jest jakimś portalem. O kurde, no ej, ale to rzeczywiście, jak Mojang nie doda nowego wymiaru, to nie będę wierzył w tą grę, serio. Ej, patrzcie, jak chłop chce wracać na górę w ogóle, nie? Ej, yo. Nikt cię nie trzyma, no właśnie, no właśnie. Nie zamierzam stworzyć dla niej ka- no właśnie, dobrze, dobrze gada, dobrze gada. Patrzcie, tylko jeden się wykrusza z ekipy, cała reszta zostaje. O kurde.
Skalk! To jest Skalk, bardzo niedobrze. Ale oni chyba jeszcze nie wiedzą w tym momencie, co robi Skalk. No ale ewidentnie, no zaczęli żyć, nie? Nie było łatwe, no tak, no bo nie mieli zasobów, musieli nowe craftingi sobie ogarnąć. Brak światła słonecznego miał wpływ na naszą zbiorową psychikę. No to na pewno. Ja się nie dziwię, nie widzieć słońca przez tyle lat. Patrzcie, ona już dorosła. Yo, co jest? Nie gadaj, że tak naprawdę jej ojciec się zamieni w Wardena, skoro miał obsesję. Ej, skoro on ma obsesję na punkcie Skalka, to znaczy, że go pochłonął i on jest tak naprawdę Wardenem, bez kitu. O kurde, widzicie? Właśnie o tym mówiłem. O kurde, bardzo źle, bardzo źle. Nie, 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 nie mogę do tego dopuścić. O kurde. Ej, nie wierzę, że Skalk do niego przemówił po prostu, nie? Co mam zrobić? Portal łączy ten świat z naszym. To jest raj. Ej, kurde, czyli jednak. Pokażemy ci, jak odbudować, a kiedy przyjdziesz na drugą stronę, możesz poprowadzić swoich ludzi do zbawienia, na którą zasługują. Ej, ja nie wierzę w to, co tu się dzieje. Robię to, co poprosisz, no widzicie? Czyli on zostanie Wardenem, ewidentnie. O nie, dobra, jego córka wyszła. A on odpalił ten portal rzeczywiście. O kurde.
Go through that thing.
No, ja też bym nie chciał, żeby on tam przechodził, ale on to i tak zrobi, bo Skalk zawładnął jego umysłem, czaisz?
Listen, Dad. I know you feel guilty about what happened. Stop this. Leading us down here was none of this is your fault.
Niedobrze, bardzo niedobrze. No tak, to była najlepsza opcja, że są pod ziemią, jak tam była apokalipsa. Przepraszam, ale muszę to zrobić, wrócę do was wszystkich. Wszyscy pójdziemy do raju. Ej, chłop opętany, ewidentnie. Ej, dobra, wrócił. Nie, nie, nie wrócił, tylko się przeteleportował, co ja gadam. Patrzcie. O kurde. Warden tak szczęśliwy, że mógł... O nie, o nie.
Dad. What the?
Wszyscy się szykują, znalazł nas. O nie, wiedziałem, że to koniec. A nie, Warden tutaj zszedł. Dobra, czyli on kopał na sam dół przez tyle lat, aż się dokopał.
Dad said he would save us. Maybe this is what he was on, Dad. We're counting on you.
Okej, czyli on wróci zamieniony jako Warden, albo Warden po prostu go zostawi jakby w tamtym świecie i wiecie, o co chodzi. No nie, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale nieważne. Ej, przepraszam, musiało dojść do nieporozumienia, nie martw się, wciąż mamy sposób uwolnienia twoich ludzi. Ej, oszukali go, oszukali go, najgorzej. Brzmisz tak niewdzięcznie. Czy jesteś pewien, że jesteś oddany? Ej, zaufaj mi, ej, mocno, bardzo mocno. Czyli go coś rzeczywiście tutaj opęta, pa! O nie, o nie! To jest bardzo zła informacja, nie? Patrzcie, czyli jednak on się zamieni w Wardena, czyli Warden tak naprawdę był człowiekiem. Raczej y, Steve'em. Y, Okej. I co ją... Przeszedł tutaj! Pato! Teraz będzie walczył z Witherem! O kurde! Ju, pato, jak to zrobił? Ej, na hita go wziął! No ale w sumie Warden jest mega mocny, nie? Co to jest? No właśnie, to jest dobre pytanie.
Whatever it is, it looks like...
Jest po naszej stronie, no nie do końca, nie do końca! O kurde, nie gadaj, on ich wszystkich zabił! Jego córka! Ej, czy... Pa! Jej nie rusza.
Thank you, Dad.
Jej nie ruszył.
So, the warden was your daddy?
O kurde.
And he's just trying to protect this place? Protect us? Still pretty scary, though.
Ej, ja jestem w turbomocnym szoku, nie? Czyli Warden tak naprawdę chroni swoją córkę, której nigdy nie widziałem w Ancient City. To rozwaliło mi głowę, naprawdę. Zanim przejdziemy do oglądania następnego filmiku, zostaw łapkę w górę, bo zapomniałem o tym powiedzieć, ale fajnie by było, jakbyś zostawił łapkę w górę, bo jeżeli będzie dużo łapek w górę, to będzie więcej oglądania. No i możesz też zasubskrybować i wbić na ten kanał gamingowy, w opisie masz w pierwszej linijce opisu, nie? No, lecimy dalej. Okej, co my tutaj mamy? O kurde, są złodziejaszki. Ciekawe. No dobra, złodziejaszki, jak możecie zauważyć, będą chcieli wbić komuś na chatę. Okej, dobra, wbijają do chaty, otworzyli ją i teraz będą wbijać, znaczy, sorry. O kurde, dobra, wszyscy śpią, domownicy, a oni będą kraść. Co, czego oni szukają? Ej, sztuczna szczęka? Co jest? Trochę creepy. Oj, no nie dziwię się. Też bym prawie y, się zbełtał, jakbym coś takiego zobaczył. No ale dobra, okej, oni czegoś innego szukają, patrzcie. Idą po chacie. Co to? Jakieś notatki. Okej, nie za bardzo wiem, co tu jest napisane. Aha, mordę, coś o morderstwie, jakieś informacje chyba. Okej, tak, rzeczywiście. O kurde, no to nieźle, no to nieźle. Ktoś schodzi na dół. Okej, i kto to schodzi na dół? Ej, co jest? To Alex schodzi na dół z czerwonymi oczami. Oj, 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 oj. To skończy się dla nich na pewno źle. Jestem pewien, że to skończy się dla nich źle. Ona jest cała we krwi i ma sikierę w ręku. Patrzcie, ty! Co jest? Ej, też jakaś opętana. On naprawdę pierdnął w takim momencie. Nie mógł trzymać poślada, halo. Okej, ale ona ich i tak nie znalazła. Ale nie! Jednak znalazła, patrzcie, rozwala. O kurde. I co teraz? Ej, bo nie wiadomo, co oni chcieli ukraść tak naprawdę w tym domku, a spotkali psychopatyczną Alex. Wow, ale rzut. Dobra, i co teraz? Ona idzie do nich. Oj, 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 oj. Ty, a latar latarką? O kurde, boi się światła, pa. Ta, i dostała latarką, nie gadaj, że w taki sposób ją pokon... Pa, ona ma białe gały. Dobra, jest związana na kanapie. No to nieźle. Aha, i pa, i teraz idą... Ej, co jest? Chcą dalej okradać tą chatę, nie wierzę, ty. Dobra, wchodzą na górę, elegancko. Ej, coś czuję, że ta Alex y, wyjdzie z niewoli ich. Okej, jest tu jakiś pokój. I co oni znajdą w tym pokoju? Nie gadaj, że ona ma pamiętniczek. Pa, pamiętniczek. O kurde. Pa. A nie, to jest album ze zdjęciami. Dobra, już myślałem, że to jakiś pamiętniczek, że coś tam ma napisane. Okej, czyli ona miała normalnie rodzinę, teraz została chyba sama. No bo nie ma ich w domu, jakby wiecie, o co chodzi. O kurde. A on właśnie znalazł informację, że to ona stoi za morderstwem. Oj, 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 oj. Czyli to jest chyba pamiętniczek, tak? Tak, bo on teraz to czyta. To jest jej pamiętniczek. O kurde. I z tego, co widzę po jego minie, chyba ona stoi za tym zabójstwem. Okej, i teraz chyba dowiemy się jak. Ej, co jest? Patrzcie. Co się dzieje, ty? Ej, schodzi na dół, a tam ewidentnie ktoś się bije. O kurde, o kurde, nie gadaj. Co ty gadasz?
Co? Co? Ej, O M G. Okej, czyli to nie ona stała za zabójstwem, ale teraz... Ale coś mi się wydaje, że jej mogło odwalić. Czemu on tu jest? Ej, co? Co? No i w pogrzebie, na jego pogrzebie był? Nie wierzę w to. No ale dobra, ewidentnie długo się zastanawia. Aha, to jest chyba stypa, tak, no to jest stypa. No okej. Nie wiadomo, co o czym mówią w ogóle. Dzieci poszły spać, a jej odwaliło, pa! Oj, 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 oj. Zaczyna szperać pod łóżkiem. Czy ona znalazła sikierę? Nie, plecak, okej. Co w tym plecaku ma? O kurde, ma jakąś truciznę. No dobra, i co z tą trucizną będzie chciała zrobić? Czy ona... Aha, ona ją wyleje? Nie. A nie, ona chce uciec. Aha, ale jak widzicie, ja nie wiem, czy to były jej dzieci, czy jej siostra, już nic nie rozumiem, ale tak czy siak wyszła z tą potką trującą. Oho, i weszła do domu. Ej, aha, bo oni... Dobra, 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 chyba zaczynam to rozumieć, ale nie do końca, nie do końca. Jeżeli wam coś świta, piszcie w komentarzach, kim ona w końcu była, bo tutaj mamy typa w tym samym domu. Może to był jego brat? Nie, no nie wiem, o co chodzi. Ale tak czy siak, jak możecie zauważyć, ona bierze tą potkę i go chce otruć. A nie, to kwas był! O shit, okej. I teraz chillera u babci, nic się nie dzieje, wiesz, wszystko jest w porządku. I nagle w wiadomościach o tajemniczym morderstwie, którego dokonała Alex. Bardzo niedobrze. Oj, a ona się na nią patrzy, bo ona coś wyczuwa. Tak, ona coś rzeczywiście wyczuwa. Wiecie dlaczego? Bo ona widziała, jak chciała wyjść za okna. Okej. Aha, ona już, już jej nie ma. Czajcie? Ona się już jej pozbyła. Co tu się odwala? Alex psychopatka, nie? Bez kitu. I ten złodziej y, to wszystko przeczytał z jej pamiętniczka. Yy, okej. I co tu się dzieje? Aha, jest Alex i... Nie gadaj, że ona teraz wszystkich tu zabije. Co jest? Spali ich? Nie, no nie, no co to jest za animacja, człowieku? Co tu się odwala? Jaka chora historia? To historia na film! Pa! Nie, no nie, no spali chatę? Okej, czyli dlatego ona ma czerwone oczy. Jej po prostu odwaliło. I to tak konkretnie. Bo halo, weź takie rzeczy rób. O nie. Pa! Psychopatka. I teraz jest już dorosła i teraz zabija po prostu ludzi, pa! Ja pierdzielę, co to jest za film? Widzicie? Trzeba uważać na Alex w Minecraft. Ej, yo, jaka masakra tutaj się zadziała. Co jest? Ej, dobra, to jest porąbane, naprawdę, autentycznie. No dobra, ona sobie po prostu tutaj... Aha, i ona to wszystko zapisuje, świetnie. I w tym momencie weszła Alex. Pewnie wiecie, jak to się zakończyło. Okej, tym razem mamy animację, gdzie Withery biorą ślub i zebrali się wszyscy. <laughs> Moby, villagerowie, gracze, świetnie. I villager jest księdzem, a oni się całują, okej. O kurde, wjechali im, wjechali im na ślub. Co?
Co tu się odwala? Ej, ale mocne. O nie, Wither zaczął płakać. Czy zombiak go odstrzeli? Nie gadaj, nie gadaj. Nie, zostawił go. Zostawił go. O kurde. No dobra. Creeper wstał i idzie popatrzeć, jak tam z Witherem, ale Wither chyba się średnio czuje, bo śpi. Czy... Oj, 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 on jest wkurzony. No ale nie dziwię się, że jest wkurzony jakby, nie? Oj, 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 źle z tych oczu patrzę. Źle, oj, źle. Widzicie, bo on sobie przypomniał tą sytuację teraz, w której jego żonę, jeszcze nawet nie żonę, zamordowali. O kurde. I teraz w tym momencie, patrzcie, chcą go, on, chcą go kurde ten, przytrzymać tutaj liną, ale on coś czuje, że się nie da. On się chyba nie da, widzowie. I nie dał się, tak jak myślałem. O kurde. Czy on rozwali ten cały szpital? A nie, wyleciał przez okno. Super. <laughs> Co jest? Okej. I teraz jest u siebie w domku chyba. Patrzy na zdjęcie. O nie, i widzi duchy przed sobą. Bardzo niedobrze. Oj, kto to może pukać do jego drzwi? Aha. Y o co chodzi? O co chodzi? Ej, co jest? Co za kobieta w ogóle była, ty? Okej, więc on poszedł sobie spać. Czy on, ter on teraz wstanie? Nie, ma koszmar, pa! On sobie wyobraża jak Witherstorm. O kurde. On chce się zamienić w Witherstorma. Ej, ewidentnie to jego plan. Czy wy to widzicie? Wbił gdzieś do chaty. Co teraz? O kurde, patrzcie, jak się zapalają za nim pochodnie nagle, nie? I co teraz? Ej, bo doszedł do końca i tam nie ma nic. Czekajcie, bo coś tu się wydarzy. A nie, on słyszy głosy chyba. No, on słyszy głosy. Dobra, idzie dalej. Jest stół i... Pa! Pojawił się Herobrine. O kurde. Pokazuje mu, żeby usiadł. Wither, długo nie myśląc, po prostu siada i zaczynają się negocjacje. Czyli Herobrine stoi za Witherstormem. W sensie... Tak wynika z tego, co ja tu widzę. Okej, on mu daje list? O kurde, co jest? Czemu on mu ludzi pokazał jakiś trzech? Yy, okej. O, teraz mu pieniądze chce dać. W Minecrafcie pieniądze? Tak średnio, no ale dobra. Może to były Golden Nugget, wiesz co, biega. No ale dobra, co w takim razie? Schodzą chyba do piwnicy, bo był szczur, więc to może... O kurde, pa! Aha! Oni zrobią rytuał! Z tych trzech biednych ludzi zrobią rytuał! O nie, to tu się będzie odwalać fest! Pa, ma wodę, daje kropelki. O kurde. Okej, drugiej osobie daje kropelki. Trzeciej osobie daje kropelkę. I co on teraz zrobi? Czekajcie, bo on wszystkich uśpił. I teraz... O kurde, zaczyna mówić jakieś... Oj, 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 oj. Odmawia jakieś rytuały. Co się z nimi stanie? Co się z nimi stanie? Ej, to jest porąbane.
Patrzcie, ty! O kurde. Ej, co on ma? Co to jest? Ej, on coś wy... wyssał ich duszę. Patrzcie, Herobrine teraz daje to Witherowi. Nie gadaj, że on kiedy to... O kurde, i co teraz? Czy on teraz się zamieni w Witherstorma? Po prostu nie, bo tutaj jeszcze przyszedł do jakiegoś alchemika, który wygląda jak Rick z Ricka i Mortiego. <laughs> Ej, naprawdę tak wygląda, co jest? Dobra, dał mu znowu jakąś karteczkę i on chyba chce... Czy on go zamieni? Co on zrobi? Bo ewidentnie coś teraz programuje. Pa! Coś stworzył. Ej, co to jest? Pa, zjadł to! Czy on się już zamieni w niego? Nie. Dobra, wbija do domu. Oj, ledwo się trzyma, pa! A nie. No chyba tak. O kurde, pa! Na, nastaje ewolucja. O kurde, on się zamienił w tego Witherstorma. Teraz będzie zemsta? Coś mi się wydaje, że tak. Patrzcie, siedzą sobie zombiaki i grają w karty i teraz na chatę wjeżdża Witherstorm. Oj, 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 nie będzie kolorowo. Tak jak sądziłem, tak jest. Patrzcie to, tylko że on zazwyczaj był większy, chociaż on chyba rósł, z tego co ja kojarzę, ale nie jestem pewien. Tak czy siak, patrzcie, co on z nimi robi, nie? On ich po prostu rozwala na gunpowder. Było tak pokazane. Ty, strzela w niego, ale na nim to nie robi żadnego wrażenia, bo oni zostaną pokonani. Patrzcie, ten, który zabił jego żonę, jedynie został, trzyma się przy życiu i ucieka, ale on mu nie odpuści. Pa! O kurde. I co teraz? Czy on go pokona? Uwaga! Czy on go pokona? No proste, że tak. Jakby to o to chodziło, nie? Ty, on się tak po prostu zamienił w Withera teraz? To tak się da? Co jest? Dziwne te filmiki z dzisiaj były w sumie, ale jeżeli dotrwaliście do końca, to przypominam, żebyście wbijali na mój drugi kanał i żebyście zostawiali łapki w górę, subskrypcje. Wiadomo, filmy są codziennie, widzimy się już jutro. Elo! Pa!